Szczęść Boże! Witajcie na kanale Michelangelo Duszeczyśćcowe M A. Zapraszam serdecznie na odcinek. Nie zapominajcie, kochani moi, subskrybować tego kanału. Modlitwę za zmarłych na każdy dzień tygodnia. Modlitwa odmawiana każdego dnia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, usłysz moją modlitwę, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Boże, Stwórco i Odkupicielu wszystkich wiernych, udziel zmarłym sługom i służebnicom swoim odpuszczenia wszystkich grzechów. Niech przez pobożne modlitwy dostąpią miłosierdzia, którego zawsze pragnęły, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Poniedziałek. Panie, zwycięzco śmierci, piekła i szatana, dając udział wszystkim w Twoim szczęściu wiecznym, w każdym złożyłeś zalążek wieczności. Prosimy dziś o Twoje miłosierdzie dla tych, którzy odeszli z tego świata bez pojednania z Tobą i ludźmi. Niech ofiary i modlitwa Kościoła przyniosą im pomoc w uzyskaniu świętości koniecznej do wejścia w bramy raju. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wtorek. Panie, który przez krzyż i Twoje zmartwychwstanie otworzyłeś nam niebo, oddajemy Twojemu miłosierdziu tych, którzy podnieśli rękę przeciw życiu. Niech wszyscy, którzy dopuścili się zabójstwa, aborcji lub eutanazji, dostąpią Twojej łaski miłości.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Środa. Bądź uwielbiony, Panie, za wieczne kapłaństwo Chrystusa zmartwychwstałego. Polecamy Ci zmarłych biskupów, kapłanów, diakonów i osoby konsekrowane, wszystkich pełniących szczególną misję w Kościele. Niech owoce ich modlitwy i pracy wyjednają im nagrodę w Twoim Królestwie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Czwartek. Panie, jedyne źródło i pełnio życia, z którego woli się rodzimy i jesteśmy, niech przez zasługi błogosławionej męki Twojego Syna nasi bliscy zmarli, rodzice, rodzeństwo, krewni zostaną oczyszczeni z win i niech wejdą na ucztę zmartwychwstałego baranka. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Piątek. Panie Boże, ufamy Twojej miłości i miłosierdziu, że przyjmujesz do siebie dzieci nienarodzone z różnych powodów. Prosimy Cię za nie, by się cieszyły wieczną szczęśliwością i oglądaniem Ciebie twarzą w twarz. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Sobota. Wierzymy, Panie, że nie wyczerpała się Twoja litość i miłość nie zgasła, a zamysły, jakie masz wobec człowieka, są zamysłami pokoju i szczęścia. Dlatego z nadzieją pełną poddania się Tobie zawierzamy Ci wszystkich tych, którzy sami odebrali sobie życie. Okaż im miłosierdzie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Niedziela.
Bądź uwielbiony, Panie, za zmartwychwstanie Twojego Syna i za drogę do życia bez końca, jaką nam przez nie otworzył. Niech wszyscy ci, którzy odeszli od nas nagle w tragicznych wypadkach, posiądą szczęście wieczne. Okaż im łaskę przebaczenia win i grzechów, z którymi staną przed Tobą. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.